Takich rozmów jak ta nie ma za wiele. Nicola Zalewski specjalnie dla nas zgodził się opowiedzieć o rozmowach z Czesławem Michniewiczem, współpracy z Jose Mourinho, a także ewentualnym transferze do Polski. Nicola Zalewski, czyli najlepszy piłkarz Romy w kwietniu. No właśnie, na tobie robią jeszcze wrażenie kolejne nagrody, nagłówki w gazetach?
To znaczy, cieszę się bardzo, że e, mam, mam taką szansę, że trener dał mi taką szansę i po prostu robię to, co trener mi każe i teraz dobrze jest, ale zobaczymy jak, e, jak na przykład teraz mamy jeszcze dwa ligowe mecze, e, bardzo ważne. Później mamy finał też bardzo ważny. Zobaczymy, co będzie na koniec sezonu.
Teraz jesteś w świetnej formie, jesteś podstawowym zawodnikiem w zespole Jose Mourinho, ale ten początek był dla ciebie trudny, bo w większości meczów siedziałeś na ławce rezerwowych. To trochę nie deprymowało cię, że tak długo czekałeś na swoją szansę?
No tak, wiedziałem, że e, jak miałem roz, rozmowę z trenerem na, e, na początku sezonu, to trener powiedział mi, że po prostu muszę, muszę poczekać na, na taką małą szansę. I z Veroną dostałem, dostałem szansę i po prostu mogę powiedzieć, że dobrze zagrałem i teraz mam kolejne szanse, ale każdy mecz jest, jest bardzo ważny. I, I po prostu jak wcześniej powiedziałem, to teraz mamy te ostatnie trzy mecze i muszę dać e, e, jak najwięcej, żeby, żeby pomóc kolegom i A S Romie po prostu.
Też nowinką dla ciebie w tym sezonie jest nowa pozycja, czyli to lewe wahadło. To było trochę dla ciebie zaskoczenie, że trener testuje cię właśnie na wcześniej obcej pozycji dla ciebie?
Powiedzmy, że było zaskoczenie, ale nie było. Powiedzmy tak, bo e, na, na początku sezonu trener od razu mi powiedział, że e, mogę tam grać i będę tam grał, czyli po prostu zaskoczenie było na, na początku sezonu, ale teraz to, to normalne.
No, trener Mourinho raczej nie jest znany z tego, że odważnie stawia na młodych zawodników. Ty go jednak do siebie przekonałeś. Co według ciebie było takie kluczowe, że właśnie dał tobie szansę?
Ale powiedzmy, że trener od razu powiedział mi, że e, jak dostanę szansę i, i dostałem z Veroną, to muszę po prostu e, grać jak, jak, jak wiem i po prostu jak mam piłkę jeden na jeden w obronie, e, wiem co robić i sztab i trener też mi podpowiadają, mówiąc co, co zrobić. Po prostu grałem swoje, dobrze zrobiłem i teraz zobaczymy, co będzie.
A jak wyglądało twoje pierwsze spotkanie z Jose Mourinho? No bo jednak taki trener, trener, który w klubowej piłce wygrał niemal wszystko, no chyba na młodym zawodniku robi szczególne wrażenie.
Tak, pewnie. Jak, jak powiedziałem, nasze pierwsze spotkanie było e, po prostu, żeby porozmawiać o, o moją karierę, e, co, co w tym roku e, miałem zrobić i po prostu chciałem, o, powiedzmy, że e, na początku sezonu to chciałem odejść, powiedzmy tak, i bo, bo widziałem, że, że mogę nie, dos-, nie dostać po prostu szansy, ale trener powiedział, że, że dostanę tą szansę i żeby, żeby, żeby po prostu tak zagrać jak wiem.
No po tym okresie przygotowawczym letnim miałeś świadomość, że faktycznie możesz dostać tę szansę w pierwszym składzie, bo imponowałeś tymi bramkami, dało to się zobaczyć na jakichś filmikach na YouTubie, ale początek raczej nie zwiastował tego, że będziesz w takiej dyspozycji, w jakiej jesteś teraz.
Nie wiedziałem, że, że po prostu mogę, mogę po prostu zagrać w pierwszym zespole tak, e, powiedzmy łatwo, ale nie łatwo. Nie wiem, jak to powiedzieć po prostu. Ale teraz powiedzmy gram, e, dobrze, powiedzmy tak, ale, ale najważniejsze przede mną.
A takim ważnym momentem dla ciebie w tym sezonie było to spotkanie derbowe z Lazio, kiedy ty, mając jednak trudną sytuację rodzinną, pojechałeś z drużyną na mecz, trener wyciągnął do ciebie rękę, dał ci szansę. To był taki znak, że faktycznie możesz na Jose Mourinho liczyć?
Pewnie, pewnie, pewnie.
No ale później, jak miałeś okazję już występować w kolejnych meczach, no to jednak znów przeplatałeś te występy regularne z nieco mniej regularnymi, no ale w końcu dostałeś swoją szansę, ale nie obawiałeś się, że jednak przyjdzie zima, będzie można tych zawodników sprzedawać i trzeba będzie odejść po prostu, żeby szukać tych kolejnych minut?
No właśnie, e, w, e, w styczniu to, e, taki sam argument co w po-, na początku sezonu. Po prostu nie, nie dostałem szansy w, w tej pierwszej połowie, powiedzmy tak, i sezonu i po prostu chciałem, chciałem odejść na wypożyczeniu, ale trener też, trener i, i dyrektor sportowy powiedzieli, że, że nie ma takiej, takiej szansy i po prostu tutaj zostaję, bo na pewno będę miał szansę zagrać i, i tak się stało, powiedzmy tak.
A jest jakaś nić prawdy w tym, że pytały o ciebie polskie kluby zimą?
Nic nie wiem, bo po prostu Roma, Roma nic nie powiedziała.
Czyli jednak... Czyli jednak te plotki nie...
E, od razu, od razu powiedziała, że nie i, i koniec.
Też takim, myślę, ważnym aspektem dla ciebie była mimo to odważna decyzja, bo przeważnie ci młodzi zawodnicy, którzy przechodzą z Primavery do pierwszej drużyny, tak jak ty, yy, udają się na wypożyczenie, ty jednak yy, zostałeś, yy, ale wierzyłeś do końca, że faktycznie tę swoją szansę otrzymasz, no bo wiadomo, zapewnienia zapewnieniami, ale jednak yy, rozum może podpowiadać, że lepiej pójść do słabszego klubu, tam zbierać minuty, niż po prostu oglądać mecze z perspektywy ławki rezerwowych.
Tak, pewnie, jak pan powiedział, to, em, to powiedzmy głowa tak mówiła, żeby, żeby odejść na, na, na wypożyczeniu, ale po prostu jak już powiedziałem, to trener powiedział mi, że, że będę, że będę miał szansę i tak się stało.
Teraz wraca ci dość konkretny rywal na twoją pozycję, czyli Leonardo Spinazzola, zawodnik, który zachwycał podczas Mistrzostw Europy. Dla ciebie to jest taki raczej pozytywny akcent, że możesz z nim rywalizować, trochę podpatrywać, czy jednak trochę obawiasz się, że ze względu na jego powrót możesz z powrotem usiąść na ławce rezerwowych?
To znaczy trochę to i trochę tamto, czyli e, wiem, że, że Spinazzola to e, bardzo, bardzo ważny gracz dla piłkarz, dla, dla Romy i wiemy, jakie znamy swoje umiejętności, wiemy, że może, może nam, nam pomóc, i, ale po prostu teraz jak e, teraz gram mecze i nie chcę, nie chcę już siedzieć na ławce. Na ławce.
No i oby tak było. Udało mi się doczytać, że jako dziecko mocno podpatrywałeś Cristiano Ronaldo, nawet do tego stopnia, że twoja babcia ufundowała ci perfumy z jego autografem. Starasz się czerpać z, z umiejętności Portugalczyka też na boisku?
No, pozycja nie jest taka sama, ale znaczy Cristiano to e, coś,
Wyższy poziom trochę, wyżej ustawiony zawodnik też.
coś to, no tak, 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 ale, ale po prostu e, nie mogę do, do niego dojść, powiedzmy tak, bo za, za wysoki poziom.
No, wszystko oczywiście możliwe, jesteś jeszcze młody, więc na pewno.
Tak, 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 ale zawsze, zawsze zimna, e, zimna krew i jedziemy do przodu.
Ale myśl... Mhm. Tak zostając jeszcze w temacie twojej młodości, no to pochodzisz z małej miejscowości, bo to około dwa i pół tysiąca mieszkańców, bodajże z tego co wyczytałem, Poli, niedaleko, yy, niedaleko Rzymu. Yy, też zauważyłem, że większość tam mieszkańców była raczej kibicami Lazio. Ty mimo tego wybrałeś Romę. Skąd w ogóle taki wybór, żeby pójść właśnie do tej drugiej części Rzymu?
No, ładne pytanie, ale powiedzmy, że e, ta taka wielka pasja e, dla Romy to zaczęła się jak, e, jak tutaj zacząłem grać po prostu. Bo wcześniej na przykład tata był, był fanem Interem, ja byłem mały, i czyli ja też e, za, za Interem, powiedzmy tak, ale byłem mały, czyli później jak, jak tutaj dostałem się do Romy, to po prostu e, zostałem taki oficjalny fan, oficjalnym fanem A S Romy.
A dla ciebie Roma to jest taki docelowy przystanek, docelowy klub, w którym chciałbyś kontynuować karierę, czy jednak masz takie marzenia, żeby wyjechać do Hiszpanii, do Anglii i tam rywalizować na jeszcze wyższym szczeblu?
O, nie wiem jak...
Bo już słyszałem, że, że, że zaczęli cię porównywać trochę do Francesco Tottiego, że tu spędzisz wszystkie lata w Romie i będziesz kolejną taką legendą.
Nie, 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 nie. Nie chcę, nie chcę takie, takie, takie coś, ale powiedzmy, że e, nie wiemy, co, co jutro będzie.
Mhm.
Powiedzmy tak, dzisiaj wiemy, co będzie, ale jutro nie wiemy.
Ale masz jakiś taki wymarzony...
Nie mogę, nie mogę, nie mogę powiedzieć, co, co będzie na przykład w, w zeszłym, w następnym sezonie.
Mhm. Wiem. A... Mhm. Przyszłym. Mhm. A masz jakieś takie marzenia? Taki klub, do którego chciałbyś trafić w przyszłości?
Nie wiem, nie wiem.
Śladami może Cristiano Ronaldo trochę pod ten Real Madryt.
No nie wiem, nie.
Też ostatnio udzieliłeś takiego wywiadu we włoskiej prasie, kiedy dość mocno opowiedziałeś się o tym, że czujesz się Polakiem i chcesz grać dla naszej reprezentacji. Dopytam trochę z drugiej strony, czy otrzymywałeś dużo propozycji występowania w reprezentacji Włoch?
Tak, dostałem dużo, ale jak już powiedziałem, to e, Polska uwierzyła we mnie, po prostu reprezentacja Polski uwierzyła we mnie od U piętnaście, czyli ja mam rodziców e, e, Polaków, czyli czuję się w stu procentach Polakiem i nigdy nie, nie pomyślałem ani sekundy, żeby, żeby zmienić.
A to prawda, że ty nawet nie posiadasz włoskiego paszportu?
Tak, prawda.
Ostatnio też widziałem, odwiedził cię, odwiedził cię selekcjoner Czesław Michniewicz. Mógłbyś opowiedzieć o kulisach rozmów z selekcjonerem?
No znaczy mógłbym, ale, ale nie chcę powiedzieć, powiem tak.
Może, może inaczej, może inaczej, czy możemy się ciebie spodziewać na najbliższym zgrupowaniu reprezentacji? Oczywiście tej pierwszej.
No zobaczymy. Nie wiem, co, co trener w ostatnim wywiadzie powiedział, ale coś tam czytałem, że powiedział, że mnie powoła. Nie wiem, czy źle przeczytałem.
Tak, tak, tak. Mhm. Ale dla ciebie ta pozycja lewego wahadłowego to jest taka, na której się dobrze czujesz, na której chciałbyś docelowo występować, tak?
Tak, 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 bardzo, bardzo, tak, tak, tak.
Bo ty masz też takie inklinacje często ofensywne, yy, więc nie ma jakichś takich chęci, żeby przesunąć się jeszcze ten szczebel wyżej i grać już typowo ustawionym obok nawet napastników?
O, teraz po prostu mamy takie ustawienie, że nie mogę wyżej grać, czyli teraz jestem, gram tam i po prostu dobrze się czuję.
Mhm.
Wiem, że trener teraz tam chce mnie ustawić i, i jedziemy do przodu.
No, oby tak było. Zdecydowanie w reprezentacji pozycja lewego wahadłowego jest potrzebna. No jeśli tam będziesz występował, no to myślę, że naprawdę może być z ciebie pożytek. A zostając jeszcze w temacie Czesława Michniewicza, selekcjonera reprezentacji Polski, to jakie on wywarł na tobie wrażenie? No bo miałeś też okazję współpracować z innymi trenerami. Mógłbyś trochę opowiedzieć, jaki według ciebie jest właśnie trener Michniewicz?
No, powiem szczerze, nie spodziewałem się, nie spodziewałem się, że przyjedzie tutaj do Rzymu tylko dla mnie, ale no powiedzmy, że przyjechał też i dla, dla Beresza, bo był tutaj w Rzymie, grali z Lazio, ale nie, nie spodziewałem się, że, że się spotka ze mną. I teraz zobaczymy, jako, jako człowiek to super. Po prostu teraz e, zobaczymy, zobaczymy, co będzie na, na zgrupowaniu, jak mnie powoła. E, I po prostu oto.
Ale widziałem, że siedzieliście w miarę centralnej części Rzymu. Nie ma problemów, żeby udać się właśnie w takie miejsca, w których jest sporo osób, no bo wiemy, jak wygląda piłka we Włoszech. No piłkarze często nie mają tam życia, nie mogą odpędzić się od fanów. Wy mogliście spokojnie kawę wypić?
To znaczy spokojnie to nie, ale em, wypiliśmy kawę, piętnaście minut, porozmawialiśmy i, i od razu pojechałem na trening. Trener e, pojechał do, do Beresza właśnie i spotkaliśmy się tylko na piętnaście minut, czyli nie było takiego, takiego hałasu, powiedzmy tak.
A takim największym marzeniem teraz dla ciebie jest wyjazd na Mistrzostwa Świata w Katarze?
No, teraz to jest e, wygranie e, pucharu z Romą i później zobaczymy.
Dobrze, Nikola, w takim razie dziękuję bardzo za rozmowę. Mam nadzieję, że zobaczymy cię na najbliższym zgrupowaniu reprezentacji Polski.
Również dziękuję.
No i przede wszystkim mam, mam nadzieję, że Liga Konferencji zostanie wygrana przez Romę.
Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie, pozdrawiam.